To była pierwsza prawdziwa miłość, nawet jeśli nigdy nie została wypowiedziana na głos. Nikt inny nie wywołał tego, co ta osoba obudziła. To była miłość, cicha, intensywna, bez gwarancji. Uczucie, które rosło w milczeniu, ale nigdy nie przestało istnieć. Uśmiechała się na zewnątrz, ale w środku była burza. Był pokój i chaos w tym samym czasie. Obecność, która dotykała głęboko, poza fizycznym, poza oczywistym. To nie było tylko pragnienie, to nie była potrzeba. To była więź, prawda, dusza. Było milczenie. Nie z braku uczuć, ale z lęku. Z niepewności, jak to zostanie odebrane. Z chęci, by nie stracić tego, co już się miało, nawet bez posiadania. Czas płynął. Pojawiały się inne imiona, inne historie, ale żadna nie wypełniła pustki, która pozostała, bo tam, w tym bardziej ukrytym miejscu, ta miłość trwała. Żywa, cicha, czekająca. Nawet jeśli nigdy nie została wypowiedziana, nawet jeśli wszystko działo się w milczeniu, podczas gdy świat na zewnątrz szedł rozproszony. Ta historia nie zaczęła się od obietnic. Nie było umówionych słów, nie było deklaracji ani tajnych paktów, tylko obecność, niespodziewana. I uczucie, które nie prosząc o zgodę zajmowało przestrzeń, rosło, nie będąc zauważanym, aż przestało się mieścić. To nie była osoba szukająca miłości. To nie była osoba nieprzygotowana do uczuć, ale to, co się tam wydarzyło, było inne. Zaczęło się od niczego, a stało się wszystkim. Spojrzenie, które trwało dłużej niż zwykle. Odpowiedź, która niosła coś, czego nie dało się nazwać. Dziwna chęć, by być w pobliżu, po prostu by być. Nie było planów, nie było gier, ale było coś. Coś, co powodowało, że serce nagle się ściskało. Coś, co zmieniało oddech, gdy druga osoba przychodziła. Coś, co odbierało sen bez logicznego wyjaśnienia. I co zostawiało ślady nawet w dniach, gdy nic się nie wydarzyło. To była miłość, którą nikt nie wiedział, którą nikt nie zrozumiał i którą tylko ten, kto ją czuł, potrafił dostrzec w jej rozmiarze. To nie był platoniczny związek. To nie było zabronione. To było zbyt intymne, by to ujawniać, zbyt żywe, by to ignorować. Nigdy tego nie powiedziano, ale to było odczuwalne we wszystkim, w sposobie słuchania, w niespodziewanej cierpliwości, w delikatności, z jaką zapamiętywano szczegóły o drugim człowieku, nawet bez intencji. Był szacunek, była podziw, była ta naładowana cisza, w której oczy mówiły to, czego usta nie mogły. To nie była brak odwagi, to był nadmiar troski, to był strach przed zniszczeniem tego, co było, pragnąc zbyt wiele, bo istniała pewność przebrana za wątpliwość. Wystarczyłoby jedno złe słowo, jedno źle wymierzone kroki, a wszystko mogłoby się skończyć, zanim jeszcze się zaczęło.
A to ryzyko było zbyt wielkie. Uczucie zostało zachowane, ale nie zapomniane. Czas minął, inne twarze się pojawiły, inne drogi zostały obrane, a na zewnątrz wszystko wydawało się rozwiązane, ale od środka niektóre rzeczy pozostały niezmienione. Wciąż był ten nazwisko, które nie przestawało echo. Wciąż istniało to a co jeśli, które pojawiało się w chwilach ciszy. Tamten fragment historii, która nigdy nie stała się kompletną historią. Tylko połowa, tylko obietnica. Był to rodzaj miłości, która nie została przeżyta tak, jak powinna, ale też nigdy nie umarła, pozostała tam, w szczelinach codzienności, w przestrzeniach, które nikt inny nie potrafił wypełnić. Inni przychodzili, ale nikt nie był jak on. Inni próbowali, inni przychodzili z siłą, z słowami, z oddaniem, ale nikt nie osiągnął tego samego miejsca, bo tam w środku już była osoba, nawet jeśli nie była. Nawet jeśli nie wiedziała, to nie była kwestia porównania, to było coś więcej. Było, jakby serce zostało uformowane przez tę pierwszą miłość, a wszystko, co przyszło później, zawsze byłoby mierzone przez nią, nawet bez chęci. I wtedy przychodził dyskomfort, to uczucie, że nic już nie było całe, że nowe historie przychodziły potłuczone, bo coś istotnego zostało już wcześniej oddane i nigdy nie zwrócone. Dlaczego to nie zostało powiedziane? To pytanie nigdy nie przestało boleć. To nie był egoizm. To nie było lekceważenie, to był instynkt ochrony, ochrony siebie. Drugiego, tego, co było. Z powodu prawdy, która rzadko jest mówiona, miłość czasami to także umiejętność milczenia. Nie dlatego, że chce się coś ukryć, ale dlatego, że miłość, gdy jest zbyt wielka, przeraża, a strach przed jej utratą może być większy niż odwaga, by ją przeżyć. Więc zaakceptowano milczenie, zżyto się z nieobecnością odpowiedzi i przyjęto postawę siły, ale wewnątrz nic nigdy nie było takie samo. Są rzeczy, których czas nie leczy, tylko przystosowuje. Lata później imię wciąż powraca, wspomnienie wciąż ściska, wzrok wciąż szuka. Nawet jeśli życie poszło naprzód, nawet jeśli nikt tego nie widzi, ta miłość stała się wspomnieniem, ale żywym wspomnieniem, nie takim, które z czasem zanika, ale takim, które pozostaje z tą samą intensywnością, z jaką się zaczęło. I tego się nie wybiera, tego się nie kontroluje, tylko się to czuje, a miłość wciąż tam jest, nie w formie nadziei, ale jako prawda. Nie oczekuje się już, że druga osoba wróci. Nie pragnie się wymuszonego spotkania, tylko uznaje się, że miłość istniała i że pozostawiła korzenie. Korzenie, które mieszają się z tym, kim osoba jest dzisiaj. Korzenie, które ukształtowały sposób odczuwania, kochania, oddawania się.
Ta miłość nauczyła słuchać głębiej, patrzeć z większą obecnością, czuć więcej niż tylko powierzchnię. I chociaż była stłumiona, była to najczystsza miłość, jaką się miało, bo nie prosiła o nic w zamian, tylko czuła. To, co nie zostało przeżyte, nie zostało utracone. Zostało zachowane. Zachowane w każdym geście czułości, bez powodu. W każdym wspomnieniu, które pojawia się bez zaproszenia. W każdej chwili, gdy serce przyspiesza bez powodu. Ta miłość istnieje. Nawet jeśli nikt o tym nie wie. Nawet jeśli druga osoba nigdy tego nie dostrzegła i nie trzeba jej już więcej mówić, bo kto czuł, już wie. A kto był tak kochany, pewnego dnia poczuje. Może to być w byle jakiej rozmowie, w znajomym zapachu lub w śnie, który wraca po latach. Ta miłość jest tam, cicha, ale cała. I gdy życie wpada na jego imię, wszystko wraca. Już nie boli jak wcześniej, ale także nie przechodzi niezauważone. Jest cicha respekt dla wszystkiego, co było, nawet jeśli się nie wydarzyło. I jest pewność, która się nie rozprasza. Był prawdziwy. Może najbardziej prawdziwy ze wszystkich. Nawet bez słów, nawet bez dotyku, nawet bez zakończenia. Pierwsza prawdziwa miłość nie musi być przeżywana, aby być wieczna, ponieważ nie minęła. Przemieniła się, stała się częścią historii, stała się częścią duszy. A dusza nie zapomina tego, co dotknęło głęboko. Niesie to ze sobą, nawet jeśli nikt nie widzi, nawet jeśli nikt nie rozumie. Ta miłość nie umarła, tylko odpoczęła. W pamięci, w ciszy i w prawdzie tego, kto wszystko czuł, nigdy nie mówiąc. Wciąż boli, ale to ból bez desperacji. Nie ma już tego impulsu, by gonić za czymś. Nie ma już pragnienia zmiany przeszłości. Ale ból pozostał. Cichy, powściągliwy, jak ciężar na klatce piersiowej, który nie zamienia się w płacz, ale też nie staje się pokojem. To ból, który uczy, który towarzyszy, który osiedla się w międzyzdaniach dnia i pojawia się, zawsze się pojawia, kiedy wszystko jest zbyt ciche, bo serce wie. I choć rozum mówi, że to już minęło, są wspomnienia, których ciało nie zapomina. Nikt nie zauważył, ale to był on. Wśród wszystkich uśmiechów to z nim spojrzenie łagodniało. Wśród wszystkich głosów to jego sprawiało, że świat stawał się mniejszy. Wśród wszystkich imion to jego nie trzeba było mówić, aby było obecne i nikt nie wiedział, nikt nie podejrzewał, ponieważ to była dyskretna miłość, delikatna, zbyt głęboka, by się ujawniać. Ktoś z zewnątrz nie rozumie. Myśli, że to była tylko ładna przyjaźń, lekka znajomość, ale wewnątrz był tumult, była oddanie, była odczuwana nieobecność, nawet kiedy był obok. I tego nikt nigdy nie pozna.
Bo to była prawdziwa miłość, a prawdziwa miłość czasami jest ukrywana jak sekret. On nigdy nie wiedział, ale zostawił ślady. Zmienił sposób, w jaki postrzega się świat. Sprawił, że wszyscy inni byli mierzeni przez niego. Sprawił, że normalne przestało być wystarczające. On nigdy nic nie powiedział. Nigdy nie zapytał. Nigdy nie zauważył, albo może zauważył i wolał udawać, że nie. Ale prawda jest taka, że zostawił pustkę. Nie dlatego, że odszedł, ale dlatego, że nigdy nie został. To jest ten rodzaj nieobecności, który koroduje. Nieobecność czegoś, co nigdy się nie wydarzyło, ale było odczuwane każdego dnia. Ludzie mówią, że czas leczy. Kłamią. Czas nie leczy. Tylko sprawia, że uczysz się udawać, że wszystko jest w porządku. Tylko uczy, jak uśmiechać się z sercem pełnym hałasu. Tylko uczy, jak milczeć. Ale w środku wszystko wciąż tam jest, zawieszone, wrzucające. I dlatego jakiekolwiek wspomnienie, jak małe by nie było, może zniszczyć cały dzień. Bo nic nie zostało rozwiązane. Bo nic nie zostało zakończone. Bo ten rodzaj miłości nie ma kropki na końcu. Ma wielokropek, ma pauzę, ma milczenie. Mogło to wszystko zmienić, ale nie potrafiło. Może to był strach, albo brak spostrzegawczości, albo rozproszenie, albo zbyt duża pewność, że będzie tam na zawsze, nawet bez zobowiązań. Ale nie było, bo przychodzi moment, w którym milcząca miłość też się męczy, nie znika, ale się wycofuje. Staje się cicha, jeszcze cichsza, aż przestaje się słyszeć nawet własny głos wewnętrzny. I to się stało. Uczucie pozostało, ale gest, impuls, chęć pokazania, to się zgubiło. Nie przez poddanie się, ale przez wyczerpanie. To, co zostawił, to nie pustka, to obecność wypełniona. Wypełniona wszystkim, czym nie było, wszystkim, czym mogło być, wszystkim, co nigdy nie miało odwagi się narodzić. Ta nieobecność jest tak obecna, jak on był kiedyś. Kształtuje relacje, powoduje, że wszystko jest mierzone ostrożnie, powoduje, że kochasz głębiej lub z większym strachem, bo po takiej miłości nic już nie jest lekkie, nic już nie jest proste. I kiedy się pojawia, nawet po tak długim czasie, wszystko się rozpada. Wystarczy jeden post, jedno imię w starej grupie, jedno losowe wspomnienie przyniesione przez kogoś. I nagle wszystko wraca. Gorąco, zimno, pustka, bo ciało pamięta, ciało wie, a serce nigdy nie zapomniało. Można nawet kontynuować życie, mieć inne miłości, budować inną historię, ale to imię, ta obecność, to coś innego.
To, co zostaje, nawet gdy wszystko odchodzi. Nie ma zakończenia. Ale jest prawda. Prawdą jest, że to była miłość. Chociaż nigdy nie została tak nazwana, chociaż nikt tego nie zauważył, chociaż druga osoba nigdy nie wiedziała. To była miłość, która nie potrzebuje scenariusza. Tego rodzaju miłość, którą przeżywa się całkowicie wewnętrznie. Tego rodzaju miłość, która zostawia bliznę tam, gdzie nigdy nie było cięcia. A kto już to poczuł, ten wie. Wie, że nie chodzi o idealizację. To nie jest tęsknota za tym, czego się nie doświadczyło. To ciężar kochania, którego nie można było wyznać, nie można było dotknąć, nie można było przeżyć. I to zostawia ślad. Na zawsze. Nie pragnie się już szczęśliwego zakończenia, tylko wyjaśnienia. Nie chodzi o zaczynanie od nowa. Nie chodzi o cofanie czasu. Nie chodzi o próbę raz jeszcze. Chodzi o zrozumienie. Dlaczego to się nie wydarzyło? Dlaczego nigdy nie zostało powiedziane? Dlaczego uczucie zostało pozostawione samo? Nie chce się już gestu, przeprosin, drugiej szansy. Chce się tylko cię zrozumieć. Bo ból nie pochodzi już z braku, pochodzi z tego, co nie zostało powiedziane. Z tego, co nigdy nie zostało potwierdzone. Z tego, co było odczuwane samotnie i ignorowane. I to rani bardziej niż koniec, bo nie było końca. Było porzucenie bez odejścia, milczenie bez pożegnania. Była obecność, ale nigdy nie było oddania. Było tam, ale nigdy całkowicie. Były spojrzenia, słowa, ukryte obietnice, ale nigdy odwagi, by przekroczyć linię. A to, co najbardziej boli, to to, uczucie istniało, ale zostało odrzucone. Odrzucone z powodu strachu, odrzucone przez tchórzostwo, odrzucone przez wybory, które nie wspierały tego, co się budziło. A kto to czuł, ten został. Bez odpowiedzi, bez kierunku. Niosąc samemu coś, co zostało zbudowane we dwoje, chociaż druga osoba tego nie przyjęła. Milczenie stało się murem. Każdy dzień bez słowa był kamieniem dodawanym, aż to, co było kiedyś połączeniem, stało się dystansem, a osoba, która najbardziej sprawiała, że świat wyglądał na właściwy, stała się tą, która wszystko najbardziej myliła. Ale nawet z upływem czasu, nawet gdy życie próbuje iść dalej, nic nie zastąpiło tego, co ta cicha miłość wywołała. Było inne, głębsze, bardziej niebezpieczne i było prawdziwe. Ktoś, kto czuje w ten sposób, nigdy więcej nie pokocha tak samo. Może próbować, można żyć innymi historiami, można znów się uśmiechać. Ale coś staje się mniejsze. Już nigdy nie będzie takiej samej energii. Nadzieja nie wraca z tą samą siłą. Zaufanie łatwo się łamie. Bo ta miłość, która się nie wydarzyła, zostawiła wszystko bardziej wrażliwym. Wszystko bardziej ostrożnym. Wszystko bardziej nieufnym.
Po takiej miłości człowiek uczy się ukrywać to, co czuje, zanim to zbyt mocno zaboli. Uczy się obserwować więcej niż mówić. Uczy się kochać z nogami na ziemi i z zamkniętym sercem. I to zmienia wszystko. I co dziwne, on nigdy nie wiedział, jak wielkie to jest. Prowadził swoje życie, podejmował decyzje. Może myślał, że to był tylko lekki gest, etap, jakiekolwiek uczucie. Ale to nie było to. To nie było to. To był rodzaj uczucia, który przekształca, który pozostawia ślad, który uczy, nawet gdy rani i może pewnego dnia to zrozumie. Kiedy spojrzy wstecz i poczuje, że było tam coś, czego nie dostrzegł na czas. Lub kiedy cisza będzie ważyła więcej niż wcześniej. Ta miłość nie była mała, była powściągnięta, bo ciało krzyczało, a usta milczały, bo pragnienie istniało, ale gest się nie wydarzył, bo obecność była pewna, ale oddanie brakowało. I to męczy. Męczy kochać w samotności. Męczy czuć zbyt wiele bez miejsca na przelanie emocji. Męczy czekać, nie wiedząc, na co się czeka. A kiedy męczy, umiera? Nie, nie umiera. Przekształca się. Staje się wspomnieniem, staje się opieką, staje się tęsknotą, ale wciąż jest miłością. Nawet przebraną, nawet ukrytą, nawet po czasie. Jest taki moment, w którym brak staje się częścią rutyny. Nie czeka się już na wiadomość, nie szuka się już w tłumie, ale serce wciąż się porusza, wciąż rozpoznaje. To tak, jakby część była na zawsze w gotowości, jakby coś w środku nigdy całkowicie nie zaakceptowało nieobecności. I to boli, wiedzieć, że wszystko mogło być inne, ale nie było. Nie dlatego, że nie było uczucia, ale dlatego, że strach zwyciężył. A teraz jest za późno, lub wydaje się, że jest. Ale czy naprawdę jest za późno? To pytanie pojawia się, gdy nikt nie widzi, w środku nocy, w przerwie między jedną rozmową a drugą, w chwili ciszy po śmiechu. Czy gdybym teraz przemówił, miałoby to jeszcze sens? Czy gdyby wszystko wyszło na jaw, serce nadal byłoby gotowe? Czy druga osoba też to czuła? A może wszystko było odczuwane w samotności? Wymyślone? Idealizowane? Nie. To nie była wymyślona historia. To, co zostało przeżyte w ciszy, było prawdziwe. Może nawet bardziej prawdziwe niż wiele opowieści, które zostały wypowiedziane na głos. Może czas nie niszczy, może tylko testuje. Może to, co zostało odczute, nadal tam jest. Milczące, zachowane, uśpione. Może również o tym myślał w pustych dniach. Może też tęsknił. Może też zadawał sobie pytanie, co by się stało, gdyby, gdyby nie bał się, gdyby został, gdyby czuł to samo. A jeśli to wszystko nadal żyje po obu stronach? A jeśli ta cisza nie oznacza zapomnienia, lecz odporności? Jeśli ta niespełniona miłość przemówiła do ciebie, podziel się tym. Zarejestruj się, daj lajkę i komentuj. Czy kiedykolwiek poczułeś coś tak silnego, a milczałeś?